Ponad sto sześćdziesiąt lat temu powstała Politechnika Lwowska. Po wojnie została ulokowana w budynkach Królewskiej Wyższej Szkoły Technicznej we Wrocławiu i nazwana Politechniką Wrocławską. Jednak pierwsza szkoła techniczna została powołana w naszym mieście w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku przez cesarza Wilhelma drugiego.
Największą liczbę studentów miała w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym aż tysiąc dwieście. No, porównajmy to ze współczesną Politechniką, ponad czy blisko trzydzieści cztery tysiące studentów. Dlatego też rok ten dwa tysiące dziesiąty obchodzimy jako rok stulecia szkolnictwa technicznego w mieście Wrocławiu. trzydzieści pięć lat przypada na Wyższą Szkołę Techniczną, ale sześćdziesiąt pięć lat na Politechnikę Wrocławską.
Na uczelniach znajdują się tablice upamiętniające znanych profesorów czy doktorów honoris causa. Na niektórych również tablice z nazwiskami kolejnych rektorów.
Politechnika Wrocławska nie miała takiej tablicy, dlatego też zrodził się pomysł, żeby taką tablicę ufundować. Projekt tej tablicy był konsultowany z rektorami seniorami, którzy ten pomysł zaakceptowali.
Tablica przedstawia wszystkich rektorów od czasów powojennych. Jest niejako odzwierciedleniem portretów rektorów, które są w sali Senatu Politechniki. To symbol wieloletnich tradycji i ogromu pracy ludzi, którzy tworzyli tę uczelnię.